Witam wszystkich, teraz tajemnicza przesyłka, za którą trochę zapłaciłem. Jakiegoś... Ktoś zamówił, ale nie wiem kto. Postaram się to otworzyć tak, żebym mógł w razie czego to zwrócić. Takie zabezpieczone. Jest jakieś blaszane pudełko. A, to tego się nie zwróci. To jest e, coś do zębów. Coś do zębów, powiem tak. Także tego się nie zwróci. Ktoś mi zamówił coś takiego. <laughs> Zauważę, że mam zęby takie, jakie mam. I one są takie niepełne, one tylko z przodu. Tak, to się nie zwróci tego. Czy można sobie poprawić wygląd zębów tym? To nakładki na zęby. <laughs> Ktoś zauważył, że podczas live'ów mam takie nieładne zęby, to z tego. A kosztowało to sto dziewięćdziesiąt złotych. Nie wiem, czy to wykorzystać. O. O, to, to jest ten... Ta substancja, która się topi, tutaj w gorącą wodą należy zagrzać. Może mieć ładne zęby po prostu na pokaz. <laughs> Ale to strasznie długo, długo kosztowało. Tego się nie zwróci niestety. To jest rzecz, która nie podlega zwrotowi. To jest taka do, do, do jamy ustnej. To jest, to jest taka przesyłka, taką przesyłkę dostałem. Ładne zęby. No wiem, co to jest, myślałem, że jakieś blaszane pudełko. Takie coś. Nie? Sztuczne.